Era wodnika. Z globalnego chaosu rodzi się nowa rzeczywistość. Moi drodzy, kiedy weszliśmy w 2012 rok, to nie mieliśmy już innego wyboru, jak się zmienić, ponieważ zaczęło się nowe istnienie o wysokiej wibracji. Każdemu przejściu do nowej ery towarzyszą globalne zmiany i radykalne zmiany warunków pogodowych. Ludzkość znajduje się obecnie w całkowitym chaosie, ponieważ podczas przełączania z egzystencji o niskich wibracjach na wibracje wysokiej częstotliwości zachodzi tarcie. Przeżywamy niesamowite rozszerzenie i niektórzy ludzie się opierają temu. Tak rodzą się nowe rzeczywistości. Oto co widzimy teraz. Wszystkie oznaki historyczne upadającej cywilizacji są widoczne jak na dłoni. Za każdym razem, gdy następuje nowy początek, to niesie on ze sobą dopełnienie wszystkich przestarzałych warunków. Dlatego też stara struktura się rozpada. Oglądamy ujawnianie się wszystkich nierówności, które wymagają korekty. Dużo niższe, gęste i zniekształcone częstotliwości będą teraz zastąpione przez bardziej harmonijną linię czasową. Możecie widzieć, że to się obecnie dzieje z ludzkością i wszystkimi strukturami społecznymi. Widzimy wszechświat, który się ciągle zapada i rozszerza. Wszechświat, który jest życiem odtwarzającym same siebie. Nosiciele światła są strategicznie rozmieszczeni na całej planecie z misją destabilizacji starych systemów zarządzania. A my jako gatunek przechodzimy przez te masowe przebudzenie ku nieznanemu. Wdzięczność wszystkim, którzy wspierają i udostępniają tę pracę.